Czy to tydzień mody? Spider-Man najwyraźniej tak sądzi, bo paraduje w nowym, czarnym kostiumie. Ale drogi słuchaczu, mimo że zmienił swój wygląd, nadal stanowi zagrożenie! W trakcie zaciekłej walki z łowcami Spider-Man obrócił Queens w gruzy, niszcząc prywatną własność i obarczając swoimi problemami wszystkich dookoła. Bijatyka przybrała na siłę i przeobraziła się w pościg po East River, do którego przyłączył się Spider-Man Junior, żeby siać jeszcze większy chaos. Naoczni świadkowie mówią, że widzieli w rzece wielkiego jaszczura. Miejmy nadzieję, że nie był to Lizard. Oznaczałoby to bowiem, że mam rację. Resocjalizacja to mit. Fantazja. Ponury żart. Odchodzą i wracają obrotowymi drzwiami. Nic się nie zmienia. Poza tym, że wiedzą, jakich błędów unikać. Możecie mnie nazwać cynikiem, ale wolę być bezpiecznym cynikiem niż martwym naiwniakiem. To nic złego przyznać,
Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie. Przerwałem w końcu Jasonowi. Witam w kolejnym odcinku ze Spidermana. Najpierw mamy tu Spider-Man tysiąc sześćset dwa, ale fikuśne falbanki, ostatni krzyk mody sprzed stuleci. I Iron Spider-Man, nie ma czegoś takiego jak zbyt wiele ramion, szczególnie jeśli są wykonane z super wytrzymałego stopu. Niech dokończy.
że niektórzy ludzie są po prostu nikczemni.
Pięknie, mam Central Park, chyba pierwsza lokacja ukończona na sto procent, słuchajcie. Nagroda w dzielnicy. No ta i absolutnie dzielnica ukończona na sto procent. Dobra, wy się zastanawiacie pewnie, czy ja tu znowu poboczne rzeczy robię, otóż nie. Yy, czekajcie, czekajcie, tu gdzieś powinien być Spiderbocik. Otóż nie, tylko sobie zaczynamy od Spiderbotów, ten odcineczek, ale kontynuujemy w tym odcinku fabułę jak najbardziej, tylko sobie zacznę od zebrania w tej dzielnicy również Spiderbotów trzy. Może szybka podróż się uda odblokować, bo jeszcze tej dzielnicy nie mam. Ale jak już pierwsza dzielnica zaliczona sto procent, to już o czymś to świadczy. No właśnie, czekajcie, przecież się nie rozejrzałem, kurczę. I co, jest tu gdzieś Spiderbot?
Hmm. Poczekajcie, czekaj. O kurde, tam jest wysoko, dobra. Chciałem, że gdzieś tu musi być. Spider-Bot Dusk. Chyba w życiu nie widziałem czegoś takiego ciemnego. Zresztą może, zresztą może nic tutaj nie widzę. Okej. To jeszcze tutaj gdzieś sobie zahaczymy. Cały czas do fabuły trzymam się tego. Kurczę, bardzo blisko jest przestępstwo. Czekajcie, musi gdzieś być tutaj. Tam, dobra. W porządku. Znowu na górę, no i co? Muszę się z tym przestępstwem zająć, co? Bo aż się proszą. Yy. No tu dochodzi. O, widzę, widzę, widzę. Spider Girl. No proszę, ten ma ulubione kolory cioci May. No dobra, niech będzie.
A więc lubią igrać z ogniem, a?
Kurde, już widzę, że symbiont działa w najlepsze.
Bawi was to, Spidermanie!
Najpierw ugasimy mo... Kurde. Dobra. Kryć wrogów siecią? Co to znaczy? Takie coś? Tak jest. O kurde, użyłem, nawet nie chciałem. No i dobra, to teraz już mogłem grupowe użyć, co? Kurde, dużo was tutaj, czekajcie no. Aż się prosili, no. No ty dziadzie. Ty jeszcze to wszystko żyjesz? Obrażenia mam już... Nie no, nie mam jeszcze maksymalnych, ale już wysokie bardzo. Dobra. No to teraz już lecimy do misji fabularnej. Wybrał cię. Więc dobrze. Czekajcie tylko momencik. Dobra. Lecimy tam.
Chyba zrobiło im się za gorąco.
Gdzie to jest? Tam. No co, mamy dorwać Lizarda? Tak, wiem, że tu minąłem. Do kanałów. Co jest? No.
Oczywiście, że w takiej scenerii musiała być walka z samym Lizardem.
Harry, ty żyjesz. Długo się nie odzywałeś.
Niedługo znajdę Connorsa. Jak tylko podam mu antidotum, kostium wraca od razu do ciebie.
Okej. Daj znać, jak go znajdziesz.
Tylko się obawiam, że ten kostium sprawi, że na przykład to Peter go zabije. Tego się obawiam. Albo Kraven. Nie wiem, czemu mam cały czas przeczucie mam, że go Lizard nie przeżyje, że doktor Connors nie przeżyje.
Ołowiane rury zakłócają sygnał. Dokąd on idzie? Skąd w takim miejscu kamery monitoringu?
Jakie kamery monitoringu?
Tylko Lizard potrafi zmienić kanały na gorsze.
Hmm? Dobra. Kurde, ale ten Symbiont już się dał we znaki i to... Czemu nie wstaniesz, Peter? Ten symbiont to się dał we znaki to mocno.
Przykopał się do nieczynnego tunelu metra?
Petera już widać to wyraźnie. Na początku myślałem, że to tak wiecie. To spokojnie, tylko ma łódko, a tu.
To raczej nie był przypadek. Connors nie chce towarzystwa.
Hmm. Co ja mam z tym zrobić? Shit. A. Czyli ma to swój ma.
Ach, rozerwał rurę ściekową.
To co, musimy to załatać?
Zalać ze sobą tunele.
Nie. Okej, a co ja mam tu zrobić? Tędy iść, tak? Okej. Aha.
Dokąd się wybierasz, doktorze?
Znajdź doktora Connorsa. Co to było? A kurde. Chyba się zbliżamy, co?
Serio? Kolejna kamera.
Co mu chodzi z tymi... że to?
Nie wierzę. Oscorp ma laboratorium w kanałach?
Tylko to, że ja żebym też nie wiedział.
Norman pewnie stworzył to miejsce dla Connorsa w dawnych czasach. I to w tajemnicy.
No to przyszedł z jakiegoś powodu.
Nad czym do licha Norman kazał tu pracować Connorsowi?
Weź notatki.
Dlaczego oznaczał współrzędne astronomiczne?
O, żeż kurde! Skąd się wziął z Venom? Z kosmosu.
Ten symbol. Connors uczył się starożytnych języków?
Mhm. Historia powstania, skąd wzięli tego symbionta. O, mordę. Coś jest jeszcze? Ja chęcią się więcej dowiem. O, jest, warto tu znać film Venom.
Coś tu kiedyś było. Mutualizm? Connors zawsze sądził, że rozwiązaniem jego problemów są inne organizmy. Zbudowali pomieszczenie czyste.
Co znaczy pomieszczenie czyste?
Chwila. Taki sam akcelerator cząstek jest w fundacji. Connors rozszczepiał nim jakiś minerał? Ha? Eee, to przeze mnie?
Oho.
Świetnie, prąd wysiadł. Okej, z czym mamy tu do czynienia? To nie ten... Nie.
No a kiedy wyskoczy? Ten go co? No, myślałem, że już go nie widział, kurde. Dobra, gdzie wyskoczył na teren walki? A, ze trailera. Dobra, przynajmniej trochę jaśniej jest.
Hej, doktorku! Gotowy na badania okresowe?
Eh, humor nie odpuszcza jednak. No co, walka z bossem? Okej, jasna sprawa.
Już to przerabialiśmy, Connors!
Ej, ale duże obrażenia mu zadaje.
Jeśli mnie słyszysz, przydałaby mi się pomoc!
Pewnie dlatego... Kurde, pewnie dlatego, że już jestem mocno naprawdę już napakowany.
Jesteś Kurt Connors! Genialny naukowiec! Popełniłeś kilka błędów, ale to nie musi się tak skończyć!
Kurde, ja mam nadzieję, że ta walka się tak nie skończy, bo trochę mu dużo obrażeń zadaje. I co to nie ma ze mną wiele do powiedzenia.
Chcesz, żeby właśnie tak zapamiętała cię rodzina?
No dobra. Już, dobrze, udało się.
Możesz jeszcze z nimi być!
No walka absolutnie prościutka. Przynajmniej na razie.
Pomyśl o żonie! O synu! Potrzebują cię!
To też kwestia pewnie tego, że jestem napakowany mocno. Tak, zapomniałem. Ale z tego co widzę, ma tam dwie takie kropki. Kto wie, czy to nie oznacza, że dwie fazy będzie miała ta walka.
Wszystko na nic.
Co teraz?
Mam antidotum! Daj sobie pomóc!
Szlag, nie trafiłem go!
Przestań się opierać! Tylko w ten sposób możesz wrócić!
No chodź tu. Tak mnie będziesz? No, no, no. Skakuj. Ogłusz Lizarda, aby wykonać kontratak, dobra. Shit, ale jak mam go ogłuszyć? O!
Mogliśmy już dawno to skończyć!
Szlak.
Nie ruszaj się!
Kurde, symbiont znowu się daje we znaki.
Już raz cię ocaliłem!
Połowa życia. To już rzeczywiście będzie koniec, więc...
Ogon jest niebezpieczny!
O shit. Lizard jest podatny na ataki siecią. No jakoś próbowałem.
Mogę na dobre cię wyleczyć! Musisz tylko współpracować!
A. Dobra. A kurde. Pięknie. Dobra. Dobrze, jak się trafi tym, to jest zabójczo skuteczny atak na niego. Tak. Dobra, za bardzo też atakuje, no nie? Ale widzę, że mogę sobie na to pozwolić. To ukończenie powinno załatwić sprawę. Tak jest. Kurde, antidotum. To, o kurde. Ty, tylko że go nie zabił. O nie. Ucieknie nam.
O nie, nie ma mowy!
To co, to jeszcze nie koniec walki z Lizardem? No jak go pokonać? No tak, świetnie uciekł jeszcze w Nowym Jorku.
Naprawdę nie jestem teraz w nastroju na użeranie się z rozjuszonym jaszczurem!
O Boże, teraz gonimy Lizarda po ulicach Nowego Jorku.
Nie pozwolę na... Stój!
Jasne.
Krzywdzisz ludzi!
Oj, J. Jonah Jameson będzie miał co opowiadać.
Super!
Już
Policja wkroczyła do akcji.
pierwsze nagłówki na gazet już mamy. Widzicie, że wkroczyła, no jak wielki jaszczur leci ulicami Nowego Jorku.
Ludzie! Uciekajcie!
To głupio by było, żeby nie wkroczyła. Zastanawiam się, czy tak nie lepiej będzie. Czy tak?
Trochę zaboli! Nie pomagacie!
Eee, dobra. Gonimy dalej. Sceny z trailera aż się patrzą.
Żartujesz sobie ze mnie, Connors?
Dzięki wielkie. A może trochę otuchy? Kurde, szybki jest skubaniec jak na jaszczura.
Wiesz, że nie chcę tego robić!
Kurde, a czy Peter zgubił antidotum?
Łowcy!
Kółko.
Serio? Sami się prosicie!
Boże. No kurde.
Cholerni łowcy! Mieliście się odczepić!
Co jest? Lizard zbiegł. <laughs> Widzieliście to? <laughs> To zostawię wam to aż.
Cholerni łowcy! Mieliście się odczepić!
Kurde. Idzie do tego.
Mam już dość tego polowania na Lizarda.
A nie, jednak nie.
Nie mam na to czasu!
No kurde, nie mogę być szybciej.
Connors!
O, zmęczył się. Aha, bo go złapali.
No to jedziemy!
A ma aż antidotum w ogóle?
Szlak igła utknęła!
Kurde, ale już wściekły jest.
Nie stracę tego antidotu!
Co jest? Co tu się dzieje do licha ciężkiego?
O nie!
Te kółko klikam.
Co niby zrobisz na górze? Odlecisz?
A się też się zastanawiam, co on chce zrobić. Może skoczyć chce.
Nie masz gdzie uciec!
No nie!
Connor!
Co za piękne stworzenie.
No nie!
Złapię! Czy to jest?
No to odczep to! Czemu nie wszczepił mu antidotum? Myślę, że zdążył. By. I co, nie udało się? Aha, rękę se złamał. Nie, żyje, dobrze, to najważniejsze. Czy wszczepił mu jednak? Okej, myślałem, że...
Regeneracja jest taka super i taka ohydna.
Nie, nie wszczepił. Znowu walka. Chyba już ostatnia, co?
Dobra, jeśli mam cię skrzywdzić, to to zrobię.
Peter, co ty mówisz do diaska ciężkiego?
Ile razy ci pomagałem? Myślałem, że choć raz mi się odwdzięczysz.
Ale my nie chcemy go zabić.
Serio? Ten ogon to lekka przesada z ewolucją.
Szlak.
Jesteś za słaby, żeby odzyskać kontrolę.
Peter!
Sam będę musiał cię stamtąd wyciągnąć.
Szlak. Nie. Dobra.
Rodzina słusznie cię zostawiła. Nie jesteś dość silny.
No, już symbiot praktycznie już całkowicie przejął nad nim kontrolę.
Te kolce naprawdę są ostre.
No szlak by to nic uniknąć nie mogę.
Boją się. I ty to wiesz.
Dobra, oberwał.
Patrz, muszę szybko działać.
Dobra. Szlak. Dobra, chodź tu.
To tak, mam tylko troszkę zdrowia, no klikam to L jeden! Dobrze. Około połowa zdrowia, ale u mnie też nie jest dobrze. Szlak, szlak. Oj, cięższa walka. Może ja za bardzo szarżuję. No szlak by to...
Chciałeś sobie jeszcze sprawić nowy ogon? Mogę tak całe wieki.
Szlak. Ty, przecież ja zapomniałem o tym.
Nie robię tego nawet dla siebie! Harry cię potrzebuje! Pamiętasz go?
Dobra, no to to już go chyba porządnie załatwi. A przynajmniej mi pomoże.
On umiera, doktorze! Nie mogę go stracić! Tylko ty jesteś w stanie mu pomóc!
No, klikaj żeż to chociaż raz L jeden.
Potrzebuję kostiumu! Musisz mi pomóc go przekazać!
Coś, że mnie go pierdyknął.
Jego płaszcza!
Dobra, już naprawdę niedużo.
Jeśli się zbliżę, mogę wstrzyknąć mu antidotum w dziąsła!
Nareszcie. O, o szlak. O, dobra. To chodź tu. Dobra.
Czas na lekarstwo!
Dobrze. Tylko że nam doktor Connors nie umarł. E! Ej, żeby on nie umarł tylko w tej wodzie. Będą jeszcze jakieś problemy, czy już mamy go?
Kto ci to dał?
Harry Osborn mówił, że to pańskie dzieło.
Chodź ze mną.
Wiedziałem, że coś z tym.
Tak jak przypuszczałem.
Oho, jeszcze wspomnienia. Oczywiście symbiot przybył z meteorytu.
Tutaj jest! Hej, hej, czekajcie! Zobaczę to z bliska. Spokojnie, spokojnie.
Się w niego dostał?
Fascynujące.
Tak stracił rękę.
Co to takiego?
To kawałek meteorytu, który wiele lat temu spadł za miastem. Tam znaleźliśmy to.
Mam na sobie kosmitę?
Nazywamy go symbiontem. Łączy się z ciałem na poziomie wewnątrzkomórkowym. W tym wypadku z Harrym Osbornem. Harry ci go dał?
Nie do końca. Byłem ranny i...
On cię wybrał. A więc jest jeszcze gorzej, niż mogłem się spodziewać. Musimy zawiadomić Oscorp. Trzeba to zniszczyć.
Zniszczyć nas?
O nie.
On mnie wybrał, doktorze.
Świetnie.
Czyni mnie lepszym Spider-Manem.
Nie, jeszcze go zabiję. No zabiję go. Nie, uciekł. Dobrze. Myślałem, że go zabiję. Czy jeszcze aż do tragedii nie ma, ale to już...
Namierzyłam cel. Idę za nim.
Co, że jedna łowczyni za nim, za mną pójdzie. O Boże. Się działo.
M J, cieszę się, że dzwonisz. Jak się masz?
W porządku. Upycham kolejne pudła w domu. Dzwoniłam do Harry'ego. A co u ciebie? Widziałam wiadomości o pościgu.
Wszystko super. Connors jest zdrowy, a kostium nadal daje czadu. <laughs> I najwyraźniej nazywa się symbiont. A, no i to obcy. <laughs> Niezły odjazd, co nie?
<laughs> Że co? Nie brzmisz na zmartwionego.
Trochę mnie to martwi, ale bez niego nie powstrzymałbym Connorsa.
Peter, wasza dwójka zniszczyła pół miasta. Widziałeś, co zostało z muzeum? Jestem zdziwiona, że nikt nie zginął.
A ja nie. Wiesz, że musiałem go wyleczyć. W sensie, miałem pozwolić, żeby dalej siał zniszczenie?
Nie o to... Dziś będę już pracować stąd. W końcu mam wenę do pisania tekstu, który Jonah powinien zaakceptować. Może jak wrócisz później, będę miała czym się pochwalić.
O co jej chodziło?
O co jej chodziło?
Interesuje się pracą. Lepiej dam jej spokój. A tymczasem zobaczmy, komu możemy pomóc.
No i myślę, że też faktycznie tak też zrobimy, aczkolwiek... Tak, tu jest misja poboczna. Aczkolwiek, aczkolwiek w następnym odcinku. O, ile ich tych jest! A, to już zero, to już naprawdę niedużo. Trochę ich jest, co trzeba będzie porobić. Aczkolwiek, aczkolwiek w następnym odcinku. Tak więc co? Trzymajcie się, moi drodzy, do...
Drony Kravena wciąż polują na ludzi. Muszę je namierzyć.
Mhm.
Potwór? W Queens? Muszę to sprawdzić.
Tak więc trzymajcie się, moi drodzy, do następnego odcinka, co? Symbiot już w pełnej krasie się nam pokazał, co? Cześć!